Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Kto to jest? To pytanie, powtarzane jak echo w dzisiejszej Ewangelii, koncentruje naszą uwagę na Judaszu, na zdradzie. I bliscy, którzy są wokół Jezusa, powtarzają to pytanie, bo kieruje nimi ciekawość. Piotr, który sam za chwilę zdradzi, czuje niepokój w swoim sercu. Inaczej zachowuje się Jan. Jan kładzie głowę właśnie na sercu Jezusa. Ten obraz dzisiejszej Ewangelii pokazuje nam, że ciekawość ludzka prowadzi do upadku, prowadzi do zdrady. Tylko zachowanie Jana jest budujące, bo Jan zachowuje czystość serca i czystość myśli. Znamy pewnie litanię do serca Jezusowego, w którym powtarzane są słowa: uczyń serce moje na wzór serca Twego. Spróbujmy w tych ostatnich dniach Wielkiego Postu koncentrować naszą uwagę właśnie nie na zdradzie, nie na ciekawości ludzkiej, ale spróbujmy zachować tą czystość myśli i czystość serca i skoncentrować się na sercu Jezusa, a nie na Judaszu.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.